Rozmowa poranka.
dwanaście minut po godzinie ósmej w piątkowy poranek w studiu Radia eM gościem jest arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita, metropolita katowicki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam panią redaktor, pozdrawiam radiosłuchaczy serdecznie.
W najbliższą niedzielę w parafiach naszej archidiecezji odczytywany będzie komunikat księdza arcybiskupa. To jest zapowiedź ważnego wydarzenia Światowego Dnia Ubogich, który odbędzie się w niedzielę trzynastego listopada, ale warto zapowiedzieć go wcześniej, ponieważ przewidziane są między innymi dwie zbiórki i o tych zbiórkach informuje komunikat księdza arcybiskupa. Jakie to są zbiórki?
Dziękujemy papieżowi Franciszkowi za ustanowienie tego dnia ubogich, bo to już będzie szósty bodaj z kolei. I my będziemy ten dzień przeżywali właśnie w niedzielę trzynastego, trzynastego listopada. I to też jest okazja, żeby się zmobilizować, zainteresować właściwie ubogimi nie tylko gdzieś tam daleko, ale w najbliższej okolicy. I w związku z tym Caritas usilnie prosił, żeby pewne treści przekazać dotyczące zbiórek. Chodzi o dwie zbiórki: rzeczową między siódmym a dwudziestym listopada i potem także finansową w dniu trzynastego listopada. Ta zbiórka rzeczowa, ona jest przeznaczona dla biednych w, na, w parafiach, którzy są w parafiach i dla także tych, którzy tej naszej pomocy potrzebują. To szczególnie dla naszych braci Ukraińców i będziemy znowu y, paczki potem przesyłali na Ukrainę, czy tutaj do tych, którzy zatrzymują się w naszym kraju, będą tę pomoc od nas otrzymywali.
Druga zbiórka będzie dotyczyć finansów, które pomogą przeciwdziałać ubóstwu energetycznemu. I to jest drugi taki projekt Caritasu, o którym warto przypomnieć.
No między innymi dlatego, że mamy nowy rodzaj ubóstwa, on tak się technicznie nazywa, to ubóstwo energetyczne, ale to choć wiadomo, że chodzi o to, o brak dostępu do prądu, o brak ciepłej wody, o brak ogrzewania. To dzisiaj są nowe zjawiska i można tutaj jakoś pomóc. I kiedy przed tym Dniem Ubogich zebraliśmy się właśnie na takim spotkaniu w kurii metropolitalnej, wszystkie podmioty, które w mieście, w mieście zajmują się ubóstwem, to między innymi siostry Matki Teresy, misjonarki miłości, które są ogromnie zasłużone w tej przestrzeni właśnie troski o ubogich, to zwróciły mi uwagę, że dzisiaj ubodzy przychodzą do nich po po prostu świeczki, bo mają odcięty prąd, nie mają dostępu właściwie do ogrzewania elektrycznego i w związku z tym przynajmniej chcą, żeby w ich domu było, było jasno, było, było, było światło i dlatego proszą o świece i te świece też będą pewnie zbierane właśnie w, tam, w ramach tej zbiórki.
Drodzy Państwo, przypominamy, te wszystkie informacje będą znajdować się w komunikacie arcybiskupa katowickiego przed Światowym Dniem Ubogich, który będzie odczytywany w najbliższą niedzielę w naszych kościołach. Ale to nie jest tak, że na przykład Caritas działa tylko w związku ze Światowym Dniem Ubogich. Warto przypomnieć choćby o ostatniej inicjatywie Caritasu, czyli o teledysku, który powstał z popularnym zespołem Nie ma go tu. I ten teledysk zachęca też do wzięcia udziału w innej zbiórce, w innej inicjatywie, czyli w domu wytchnieniowym.
Tak, to są nowe formy i dobrze, że Caritas tutaj szuka nowych form dotarcia z pewnym przesłaniem. Są to niewątpliwie takie współczesne formy, zresztą połączone także z formą muzyczną. Wczoraj oglądałem ten teledysk, jest rzeczywiście zachęcający do, do, do zaangażowania się w pomoc, szczególnie na rzecz ukraińskich dzieci. Chodzi o to, żebyśmy stworzyli na terenie archidiecezji, czy nawet poza jej granicami, ale taki właśnie dom wytchnieniowy, gdzie ci, którzy są ofiarami wojny, mogliby po prostu niejako przychodzić do siebie.
W najbliższych dniach będziemy obchodzić rocznicę dwóch bardzo ważnych dla naszej archidiecezji wydarzeń. Pierwsza to szóstego listopada będziemy wspominać siedemdziesiątą rocznicę podjęcia uchwały Komisji Specjalnej do walki z nadużyciami i szkodnictwem gospodarczym, która wydała dekret o wysiedleniu biskupa katowickiego. Wtedy rozpoczął się ten czas, kiedy biskup Stanisław Adamski musiał opuścić diecezję, opuścić z biskupami pomocniczymi, czyli z biskupem Juliuszem Bieńkiem i biskupem koadiutorem Herbertem Bednorzem. Ale sam ten fakt może, to, to było ważne wydarzenie, ale warto też spojrzeć na kontekst, to znaczy to był efekt protestu biskupów związanych z wyprowadzeniem religii ze szkół. To warto, żeby przypominać właśnie ten kontekst, księże arcybiskupie, i, i na tym skupić naszą uwagę.
Oczywiście, oczywiście, pani redaktor, to były dramatyczne wydarzenia. Pamiętajmy, rok pięćdziesiąty drugi to głęboki jeszcze stalinizm. Są represje. Wszyscy, wszystkie właściwie podmioty kościelne zostały zlikwidowane. I tu biskupi, biskup katowicki przeprowadza taką akcję, pyta wiernych, czy religia ma być w szkole, czy ma w szkole pozostać, czy w szkole ma jej nie być. I oczywiście władza ludowa, która powinna była słuchać głosu ludu, no nie słuchała głosu ludu, biskupi zostali ukarani, wyrzuceni z diecezji. To było bardzo, bardzo dramatyczne wydarzenie dla całego kościoła lokalnego, bo wtedy zostali przed, pod właściwie presją także służby bezpieczeństwa wybrani wikariusze kapitulni, którzy zostali zatwierdzeni potem przez kardynała Stefana Wyszyńskiego, żeby Kościół katolicki pozostał w jedności z Kościołem katolickim. To było, to była bardzo y, niebezpieczna sytuacja, także pod względem właśnie eklezjalnym, ale To wyrzucenie biskupa Adamskiego, który był legendą już w diecezji katowickiej, także biskupa Bieńka, biskupa Bednorza, to właściwie bardzo scaliło duchowieństwo i wiernych. Wszyscy y, y, łączyli się w modlitwie, trwali na modlitwie. Poza tym zostały też uruchomione kanały nieoficjalne kontaktów z biskupem katowickim i te kanały ciągle funkcjonowały. On miał wpływ na to, co się w diecezji po prostu dzieje, ale była to jakaś próba też wierności, ale też próba, która jasno przekazała też władzom pewną, pewną informację, że społeczeństwo na Górnym Śląsku opowiada się za tym, żeby religia była w szkole, zresztą podobnie jak i społeczeństwo w całym kraju. Ale wraca problem nauki.
No właśnie, ten problem cały czas wraca i czy te doświadczenia, które były siedemdziesiąt lat temu, jakoś mogą nam pomóc w dzisiejszej dyskusji i, i dostarczyć argumentów pozytywnych na rzecz religii w szkołach obecnie?
Pani redaktor, ja sytuację porównuję z krajami Europy Zachodniej, gdzie również religia jest w szko- jest w szkole. Myślę o Austrii, Niemczech, Szwajcarii i tam dzisiaj się nie dyskutuje na ten temat, czy religia ma być w szkole. Po prostu ona jest, ale jest także etyka, więc uczeń jest także etycznie kształcony, albo chodzi na, na religię, albo ma zajęcia, ma zajęcia, ma zajęcia z etyki, a każde do, dojrzałe społeczeństwo pewnie jest zainteresowane tym, żeby młody człowiek jakiś kościec etyczny y, otrzymywał, żeby mu został pewien kod także genetyczny no, y, przekazywany, etyczny.
Takim ważnym wydarzeniem drugim, które musimy wspomnieć, to wydarzenie sprzed stu lat. siódmego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w czasie audiencji ksiądz August Hlond, wtedy jeszcze ksiądz, otrzymał nominację na administratora apostolskiego dla Górnego Śląska. To wydarzenie to początek de facto naszej dzisiaj archidiecezji, wtedy początek przyszłej diecezji katowickiej. Jak wspominamy dzisiaj tę datę, to znaczy z perspektywy tych stu lat, jak, jak dzisiaj funkcjonuje archidiecezja katowicka?
No to, mm, pani redaktor, to było niezwykłe wydarzenie, właściwie na Górnym Śląsku oczekiwane, postulowane także przez mieszkańców Górnego Śląska. Tam różne sygnały tego typu dochodziły do Stolicy Apostolskiej. Ostatecznie taka została decyzja podjęta. O taką decyzję również obiegał, ubiegał, zabiegał rząd warszawski. To też musimy o tym wszystkim wiedzieć. I wreszcie ta decyzja o administraturze, która dała początek tej strukturze kościelnej, jaką potem stała się diecezja katowicka, archidiecezja i metropolia górnośląska w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. I kiedy pani redaktor Przechodzę obok pomnika kardynała Hlonda niedaleko stąd, właśnie przed Wydziałem Teologicznym, między seminarium a Wydziałem Teologicznym i patrzę na tę wielką postać, pomnikową właśnie postać, to zastanawiam się, czy on tam z okna domu Ojca Niebieskiego nie patrzy na to swoje wielkie dziedzictwo, na to, co zostawił tutaj na Górnym Śląsku, co zapoczątkował i jak to się wszystko rozwijało, jak się rozwijało, rozwijały struktury i na płaszczyźnie diecezjalnej, ale także parafialnej, budownictwo sakralne. Także to jest wielkie dziedzictwo, wielki rozwój, który zapoczątkował właśnie kardynał August Hlond i myślę, że my świadomi tego właśnie dziedzictwa winniśmy strzec, rozwijać, ewentualnie dalej, dalej budować to, co nazywamy rzeczywistością Kościoła.
To jak dalej budować? Jakie przygotowania zdaniem księdza arcybiskupa teraz powinniśmy podjąć, na przykład w parafiach, czekając na ten jubileusz stulecia diecezji?
Myślę, że to, to będzie jeszcze taki, to, to jest taki właściwie temat, który pewnie jeszcze będzie poruszany i z Radą Duszpasterską, Archidiecezjalną Radą Duszpasterską, ale myślę, że na poziomie parafii już można o tym rozmawiać, można dyskutować, mamy rady duszpasterskie, można się nad tym zastanawiać. Myślę, że jedną z takich form realizacji pewnego programu na ku, ku stuleciu archidiecezji to niewątpliwie jest podejmowanie wezwań, jakie przynosi każdy program duszpasterski Kościoła w Polsce, żeby go realizować. Ponadto wydaje mi się, to co my robimy na płaszczyźnie archidiecezji, że staramy się wracać do źródeł, chcemy poznać historię naszej archidiecezji. Było sympozjum właśnie związane z powołaniem administratury apostolskiej. Warto także w parafiach sięgać do, do historii parafii, do tego dziedzictwa, które nam zostawili nasi przodkowie.
Do tego bardzo serdecznie zachęcamy, a ja dziękuję za rozmowę. Moim gościem był arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita katowicki.
Dziękuję bardzo. Dobrego dnia. Szczęść Boże.
Radio eM sto siedem i sześć F M.